Undermine that effort are harmful to the game's integrity and my community. I'm in. <laughs> Kurwa. Respect my teammates. I will respect my teammates and makes every best efforts to fo <laughs> foster an environment where they can perform. <laughs> Ale to zabawne.
<laughs>
I understand that respect builds trust and that trust is needed for everyone to perform their, their best.
O Boże.
I'm in. <laughs> Perfect <laughs> myself and my community. To nie brzmi jak liga, którą znam.
Tak, trochę tak.
<laughs> Dobra.
Y, Mam w sumie do ciebie pytanie. Takie dl- dosyć bardzo dla mnie ważne w tym momencie.
Jasne.
No bo generalnie...
Oczywiście, że za ciebie wyjdę.
<laughs>
O, nie wiem, czy chcemy to... Fuck.
No, zdarza się.
Ale jestem złomem.
Nie przejmuj się. Ja tu chodzę, bo ci tarczę daję, wiesz?
To, to jest kwestia streama po prostu.
Ale, znaczy to nie jest stream, to jest nagranie.
<clears throat> Znaczy nagrywania. Wiesz, o co mi chodzi.
Ja na to, to nie pamiętam. <laughs> Spokojnie. Że się zapomnę to wyłączyć.
Bo ja nic nie zrobię bez farmy, a taka gra nie ma sensu.
No dobra.
Jakby chcecie mieć A D C, a nie kukłę treningową. W ogóle ja się czuję tak przykro, kurde. Mają taką tajną grupę na Discordzie, nikt mnie nie dodał.
Kto ma tajną grupę na Discordzie?
No, ten, wszyscy powolutku. Nice! Wyłapujecie ich, fajnie. Uważajcie, bo tam Kajsa za chwilę będzie.
Hey, that's pretty good.
No nie, zabiłam... Jak? Halo. W jaki sposób ja miałam zabić? Ja się wycofam. Sorry bardzo.
No, ja idę do ciebie.
Aha.
Shit.
Te kół leci w nieskończoność, rozumiem? Dobrze. Już. Mhm. Dobra, nieważne.
Co ten Volibear?
Oni mają down. No bijcie ją! Dziękuję.
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand.
Dobra. Hmm. Idę wam pomóc. Na zdrówko. Chodź, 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 chciaja. Dobra, przeżyła. Jest dobrze. No ja teraz będę musiała chodzić i pilnować tej Lux, coś czuję. Dobra, nie było auto. To masz leczenie? Okej. Uważaj! Idę, idę, idę.
Dobra, byłem sam po prostu.
No. Ale oni mają strasznie dużo spowolnień, cecaków i całej reszty. No ale co zrobisz?
Jak mnie wkurwiają takie dzieci, które po prostu triggerują się na wszystko. Dobrze widzieli, że mieliśmy problemy i zamiast przyjść do nas i pomóc nam, to woleli siedzieć na linii i nic nie robić.
Y, powiem tak, iks de.
No, nie ma się co triggerować, nie?
No, ale on się striggeruje, to jest zabawne, wiesz?
No.
To jest zabawne właśnie.
Jeszcze oni mają Soul Drake'a, to już w ogóle jest jakaś masakra.
Ja mają... Już? Zabiłam! Jest! Mam R. Kurwa, nie mam R-ki. Obecnie.
G G.
Ta.
Definitywnie Kajsa jest dobrą kontrą na Zaję. Aż dziwne.
No.
Ja nie byłem w stanie nic na nią zrobić, po prostu od samego początku. Nie spodziewałem się tego.
Ale sądzę, że na Kajsę na pewno będzie trzeba budować tą. E, jeżeli będę szła w tanka, to kamie- e, lodowe serce. Bo to dużo da.
No.
Chyba nawet w pierwszej kolejności. Jebać ten przedmiot na supporta.
Czekaj, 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 jeszcze mamy szansę, jeszcze mamy szansę.
Nie mam jak cię bardziej usuporcić. Nie ma takiego obijania mi inhibitora. Wypierdalaj. Giń!
Nexusa.
No. Giń, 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 giń. Dobra.
Ej, jak to skombekujemy, to ja będę po prostu w niebo wzięty. Bo yy, ta...
No życie. No i tak było śmiesznie.
No to... Ja z tego Silvera nigdy nie wyjdę w takim tempie.
Wcześniej... No ja jestem w brązie. Życie. <laughs> Ja mam gorzej. <laughs> Ani? Nie, Pike. Człowiek krzak.
Pajki Varus.
No. A Varusa nie lubię.
Spoko. Człowiek krzak. Będę mu po prostu stawiał trapki w krzaczkach.
No, Warda postawię w środkowym krzaku. Jak tylko będę miała okazję. Nie będzie git.
<laughs> Damy radę.
O, ja, czekaj, ja zaraz tam kół rzucę. Nie, lag, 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 lag. Dobra, nieważne.
Chciałam dobić. A, Eko.
Dobra, Eko.
Won. Uciekaj, uciekaj. No nawet nie miałam bardziej jak ci pomóc.
Mm, dupnął mnie ten Pike.
Dobra, raczej już jestem. No naprawdę, jak on ci tu wyłapał? Halo.
Spoko, no tego Pike'a nie ma też takiego problemu. Jestem w furze minionów.
No nie udało mi się.
Damy radę. Go po prostu spodziewać. I to był taki target. Dawaj na niego W i lecisz w niego.
Okej, dostałam killa.
Szkoda, że dobiegłem trochę za późno. Dawaj, dawaj, dawaj.
Mhm. Nie wiem, co się dzieje, bo mam laga. Dobra. Ja się cofam.
Teraz mam wrażenie, że dostaliśmy jakiś upośledzonych typów.
Byś miał więcej.
Dobrze.
Pewno się Varus. Nie ma takiego obijania mojej Kate'ki. Biegnij. Idę, idę, idę. Okej, jest chociaż asystka.
Dawaj go.
Biegnij, masz autoatak. Pięknie. A. To jest poza zasięgiem. Dobra, tarcze mi się przydadzą.
A tu ojoj.
O!
G G?
Okej. To było dosyć szybkie. Przyznam.
Dziwny mecz.
No, taki <laughs> abstrakcyjny. Że nie, żebym narzekała, nie?